Siemka, siemka, stwierdziłam, że się do Was odezwę, skoro już siedzę tutaj na stanowisku, to się do Was odezwę. odezwę. Witamy, witam Was w kolejnym dniu, w nowym vlogu. Dzisiaj mamy środę. E, ja właśnie przed chwilą nagrywałam makijaż, ten taki mój zwykły, dzienny, który e, ostatnio non-stop robię. Jest to naprawdę bardzo prosty, ale fajnie, tak jak mówiłam, podkreśla urodę. Więc go przed chwilą zrobiłam, już jest godzina prawie dwunasta. E, więc teraz to posprzątam. Marcin gdzieś ma zamiar za niedługo wybrać, więc nie wiem, czy z nim pojadę, czy nie, bo w planach miałam w sumie coś innego, ale zobaczymy. Więc e, ogarniam rzeczy, idę sobie zrobić kawę za chwilę i może się odezwę do Was później, może się gdzieś z nim wybiorę, zobaczymy. Właśnie przed chwilą przyszła mi ta falownica, której Wam mówiłam, że zamówiłam, więc później ją otworzę i zobaczymy, włosy sobie pokręcę nią i zobaczymy, jak ona, jak ona wygląda. I przyszedł mi też rano ten spray do włosów, więc sprawdzimy sobie dzisiaj, jak to działa. Okej, i odzywam się do Was trochę szybciej niż przypuszczałam, że będę. Także powracam do Was ten sam dzień, inna sukienka. Wiecie, wczoraj sobie posprzątałam, wyciągnęłam rzeczy wiosenne, to teraz mogę wybierać, a tak na serio to mm, będę nagrywała na Instagrama i na TikToka właśnie tą, te włosy, jakie robię, więc chciałam się, chciałam zmienić sukienkę, żebym nie miała kilku klipów w tym samym ubraniu pod rząd. Więc się przybrałam i tutaj właśnie mam tą e, falownicę, więc sobie ją otworzymy. Kawę sobie zrobiłam, popijam i stwierdziłam, że, że nagram to jeszcze teraz, dopóki mam ciszę i spokój. Jak zwykle nożyczek brak. Jak się nie ma nożyczek, to się ma pensetę. To pensetą sobie można poradzić. Także jestem ciekawa, jak ona wygląda.
Uuu, ona taka grubsza. A może to fajnie, będą takie fale delikatniejsze. I ona właśnie tak wygląda. Teraz właśnie to, one są <laughs> bardzo modne teraz, te falownice, wszędzie je widzę. I właśnie są modne teraz te włosy właśnie falowane na te falownice. To jest jakaś nowość, bo wszędzie teraz to widzę. Także zobaczymy, jak to działa. Więc za chwilę sobie nagram te, te włosy i zrobię. Tutaj też, też właśnie zamówiłam ten spray, co Wam mówiłam, że najpierw sobie popsikam tym sprayem, bo on jest właśnie tutaj, mm, chroni przed U V, chroni kolor, ułatwia rozczesywanie, przed ciepłem też on ochrania, więc zamówiłam właśnie taki sobie spray. Także zaraz nagramy i zobaczymy, jak tą falownicą się robi. Ona jest taka gruba, bo wiem, że są różne do wyboru. Ym, można wybrać, kupić też taką właśnie cieńszą z tymi paluszkami, nazwijmy to tak, cieńszymi. Wtedy będą te loki bardziej takie, mm, jakby to powiedzieć, bardziej gęste i bardziej będzie ich więcej, a taką falownicą to będzie taki delikatny efekt, ale to w sumie dobrze, bo ja taki lubię delikatny efekt. Okej, także zabieram się za kręcenie tych włosów. Od razu tutaj nagrywam na dole na, <laughs> na Instagrama czy tam TikToka, więc w tym samym czasie będę nagrywała. Okej. Więc najpierw użyję tego sprayu, jak Wam mówiłam, albo najpierw podłączę to. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby to najpierw podłączyć. Włosy sobie rozczesałam w miarę, ale może sobie jeszcze przyniosę szczotkę. Ok, więc ja podgrzewam tą falownicę, włosy wyczesałam i tutaj można ustawić temperaturę sto siedemdziesiąt stopni albo dwieście dwadzieścia. Yy, więc ja ustawiłam chyba sto siedemdziesiąt, ale gorące. sto siedemdziesiąt, takie dwieście dwadzieścia. Dobra, sto siedemdziesiąt. Ale ona jest gorąca. Herlegot. Dobra.
Cześć, witam. Ok, więc tutaj można wybrać temperaturę sto siedemdziesiąt stopni albo dwieście. Tutaj są dwie temperatury do wyboru, sto siedemdziesiąt stopni albo dwieście dwadzieścia. Ja wybrałam sto siedemdziesiąt i zobaczymy, ale gorąco.
Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przetestujemy sobie razem tą falownicę.
Mm.
Nie wiem, jak ona się poprawnie nazywa, tak ją nazwałam. Jest ona teraz bardzo modna, wiele osób ją używa, kręci włosy na ten sposób. Więc zobaczymy, zobaczymy jak ona działa. I też kupiłam spray do psikania włosów przed.
Aha.
Tutaj są dwie temperatury do wyboru, sto siedemdziesiąt stopni albo dwieście dwadzieścia. Ja wybrałam sto siedemdziesiąt.
Ale ten spray pięknie pachnie. Mm. Naprawdę super. Pierwszy raz psikam tym sprayem, nie wiem, czy trochę nie przesadziłam z ilością. Ale on pachnie mm, czadersko. Ok, włosy spsikane. To teraz przechodzimy do naszego... Mm, ustawiłam na sto siedemdziesiąt stopni, tak myślę, że jak się tutaj na dół ustawia, bo to jest sto siedemdziesiąt, to znaczy sto siedemdziesiąt, no jak na górę to sto dwadzieścia. Tak myślę, ale jest to... E, <laughs> nagrzało się to naprawdę bardzo. Także zaczynamy. Może sobie złapiemy pierwsze włosy. Za bardzo jak to robić, ale muszę tutaj tak złapać, żeby nie złapać tych moich e, nieprawdziwych, nazwijmy to tak. Ja nie mam lusterka, więc patrzę do, do kamery. Czy tutaj się w ogóle wszystko dobrze zrobiło? Kurde, jara się to czy co? To się... Uuu, ale fajnie. To się szybko robi.
Już mi się podoba, to się tak szybciutko robi i efekt jest raz, dwa. Chwilę wystarczy potrzymać dosłownie. Mmm, gusta. Ja siebie nie widzę. Fajnie, fajnie.
Cześć, witam Was.
Okej, więc zrobiłam jedną stronę tak szybko, żeby Wam pokazać, <clears throat> jak to wygląda i powiem Wam, że to się robi tak szybko. pięć minut, pięć minut i włosy całe zrobione. Tylko wystarczy chwilę przy, przyłożyć już następne, następne, następne i bardzo szybko się to robi. Więc naprawdę fajna, fajny, fajny sposób. Podoba mi się to, że tak szybko można sobie włosy pofalować. Można zaczynać od góry, jak ktoś chce, to może zacząć trochę od dołu. To zależy, jak nam się bardziej podoba. Okej, dopiero sobie teraz zdałam z tego sprawę, jak ja mam <laughs> żółte ręce, bo ja się wczoraj wysmarowałam i jeszcze nie wzięłam prysznicu, bo wysmarowałam się na wieczór przed snem e, i teraz tak porównuję sobie moją rękę do twarzy. Także jeśli wcześniej to dziwnie wyglądało, to sorry, pewnie pokazywałam i to było super żółte. W każdym bądź razie wieczorem się wykąpię, to zmyję tą warstwę, więc włosy zrobione i powiem Wam, jak to się szybciutko robi. To się tak szybko robi, dosłownie pięć minut i włosy zrobione, także naprawdę jest to super e, sposób, fajna metoda na e, pokręcone włosy mm, i bardzo szybka. Pierwszy raz w życiu tak szybko włosy pokręciłam, także jest to naprawdę faj, fajna, e, także jest to naprawdę fajna opcja e, na włosy, aczkolwiek nie wiem, czy tak od góry mi się to podoba, może bym trochę niżej zaczęła robić, byłoby lepiej. Nie wiem, muszę wypróbować różne metody, ale jestem w szoku, jak to się szybko robi. Dosłownie przyłożę się chwilę i już. Następne, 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 następne. Okej, także ja kończę jak na razie. Odezwę się do Was może później, albo wieczorem, albo za niedługo. Nie wiem. Teraz więcej się tych włosów zrobiło, powiem Wam, jak pokręciłam, ale one i tak są dość gęste. Hej, hej, hello! Witam Was w pięknym, słonecznym dniu. Ja postanowiłam wyjść na spacer, bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, jestem mało doceniona, mało wychodzę, więc byłam wyrzucić papiery różne i stwierdziłam, idę się przejść, zrobić jedno obkrążenie przynajmniej.
Przynajmniej zrobić jedno okrążenie, trochę się dotlenić, pozytywnej energii zaczerpnąć od słońca <laughs> i, i rozpocząć fajny, fajny dzień. Także też tak uczyniłam. Myślę, że to będzie, że myślę, że to jest dobry pomysł. Więc pospaceruję trochę, posłucham muzyki i wrócę do domu. Także zaczynamy dzień. Oczywiście mogłabym pobiegać, tylko sęk w tym, że ja nie lubię biegać. Ja nie jestem e, fanką biegania, nie sprawia mi to e, żadnej <laughs> przyjemności. Wiem, że są osoby, które bardzo lubią biegać, że sprawia im to naprawdę dużą przyjemność. Mi nie. Ja nie jestem fanką biegania, ja wolę zdecydowanie ćwiczyć niż biegać. Zdecydowanie bardziej dla mnie satysfakcjonujące i przyjemniejsze jest ćwiczenie na siłowni, czy też w domu, jak y, ćwiczę, różne ćwiczenia robię. Zdecydowanie <laughs> wolę tą opcję aktywności. Bieganie to nie dla mnie, dlatego spaceruję. Hello, już jestem w domu i już jest dużo później i już mamy godzinę dwunastą czterdzieści. Odzywałam się do Was ze spaceru e, i powróciłam do domu, nagrałam coś e, i myślę, że dwunasta czterdzieści to jest odpowiednia pora, żeby zjeść śniadanie. Co o tym sądzicie?
Mam dzisiaj taki czaderski strój, raczej go nagrywałam, więc jestem tak ubrana. Buty białe, ta sukieneczka z Shein i kurtka taka krótka, którą kiedyś obcięłam, była dłuższa. Teraz obcięte modne, więc, e, więc myślę, że pójdę coś zjeść, bo rano zjadłam bułeczkę, a nawet przyznam się, że dwie, bo Marcin przyniósł takie świeże, dobre bułeczki e, słodkie i, zja- <laughs> i zjadłam je e, z kawą. Więc teraz mam ochotę na coś innego, obiad trzeba ugotować i tak dalej i tak dalej. Chciałam wam powiedzieć o tym, <laughs> że to jest kpina. Nie wiedziałam, że jak się robi zamówienie z... Że jak się robi zamówienie z Shein, to za wszystko trzeba płacić cło. Więc wczoraj przyszedł mi jeden S M S, że przesyłka dotarła do kraju, że zanim ją wyślą, żebym zapłaciła. Zapłaciłam za jedną rzecz, za przesyłkę dziewięćdziesiąt koron, plus to, że oczywiście płaciłam za przesyłkę, jak oni wysyłali, bo za każdą rzecz, którą kupujesz u innego dostawcy na AliExpress, to musisz płacić za przesyłkę, za co zapłaciłam dziewięćdziesiąt koron, później mi dziewięćdziesiąt dwie korony, później mi znowu przyszedł S M S, żeby zapłacić za kolejną paczkę dziewięćdziesiąt koron i dzisiaj znowu mi przyszedł S M S, żeby zapłacić. Więc czuję, że <laughs> to był mój pierwszy i ostatni raz, jak zamawiałam na AliExpress, bo niektóre rzeczy to wychodzą, przesyłka wyjdzie drożej niż wartość tej, <laughs> tej rzeczy, więc no, no, no. I dzisiaj mam do zapłacenia ile? Zaraz wam powiem. dziewięćdziesiąt sześć korony. Więc już zapłaciłam, można życie sobie policzyć, dziewięćdziesiąt koron plus dziewięćdziesiąt dwa plus dziewięćdziesiąt sześć, więc to jest po prostu śmiechu warte, że za byle pierdołę, która niektóre rzeczy to są naprawdę lekkie i ja mam za wszystkie rzeczy płacić cło. Ja tam dużo rzeczy zamawiałam i ja mam takie płacić cło. Także to był mój pierwszy i ostatni raz, tylko że <laughs> niestety trochę tych rzeczy yy, kupiłam, więc jak za każdą rzecz będę płaciła dziewięćdziesiąt koron minimum, to to po prostu jest jakaś paranoja. Powiem wam szczerze. Więc dziękuję bardzo AliExpress. E, wcale taki tani AliExpress nie jest, więc summa summarum, sumując przesyłkę i cła, to można kupić w podobnej cenie w sklepie, także tak sumykę. Podziękuję, już więcej nie będę zamówiła na AliExpress. E, I dzisiaj robiłam makijaż też taki zwykły, prosty, ale zrobiłam sobie granatową kreskę. Mm. Moja sukienka mnie zainspirowała do tego. Także idę sobie robić tego tosta. Jutro mam kolejny test ze szkoły. Jutro Oliver ma wolne, ja mam test, więc nie wiem jak to będzie, bo muszę go pisać przy włączonej kamerze, nie można odchodzić, trzeba pisać, więc mam nadzieję, że nie będzie mi marudził i mnie stresował. O, może być yy, ciężko. Gotowe, szybko ulepiłam knedle ze śliwką.
I mam bułki tarte, i tak to bez łuku, tak to z cukrem się zjadło. Więc ze śmietaną zjemy z cukrem. Ta śmietana też taka średnia, ale trochę potrzepie. Zobaczymy, dawno nie jadłam knedli. Już uhuhu. Ostatnio z tego co pamiętam, to jadłam w Warszawie, jak jeszcze mieszkałam. Albo nawet i nie. A może w Krakowie? Więc spróbujemy. Dobra, może być. Coś tam się wytrzepała ta śmietana. Test na żywo. Aż wy... śliwka wyleciała z wrażenia. Mm. Dobra. Ten sam smak, nic się nie zmieniło. Także zabieram się za jedzenie. W słońcu ciepło, ale tak to zimno, widzicie. Temu ziomkowi jest ciepło. Kurtkę mi dał, a mi zimno.
Mnie to nie jest zimno.
Zimno. Idziemy, ziomek.
Okej?
Mały klaunie. Chodź, bo znowu spadniesz i znowu sobie zrobisz bubu.
Nie, to nie fajne. Tam jest rzucona piłka.
No. Idziemy?
Rzucili. Oni wezmą go. Nie, nie wezmą go.
Wezmę piłkę. Mm.
Nigdy.
Nigdy.
Było, było. Nie czarne. Czarne, czarne. E, typy, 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 typy mam. Mam typów.
Cześć, co u was słychać? Jak się macie? Grubaski?
Dobra. Nejdy ze mnie rzucały. Rzuciły we mnie.
Śmieszne.
Kurde. Dobra, leży prawie. Dobra.
Delikatny trening zrobiony.
Delikatny. siedemnasta dwadzieścia osiem. Także teraz może troszkę posprzątam. Później pójdę się wykąpać. Łóżko tradycyjnie będę musiała zrobić szkołę. Jutro, jak wam mówiłam, mam testy rano. Zobaczymy, jak mi pójdzie z Oliverem w domu.